Elden Ring Boss Arena Progression Mode. Jazda, jedziemy z tym. Dobra, no to co? My jedziemy, ciśniemy klasycznie bohatera. Boss Rush zrobimy. Powiedzmy orc bić. Jest, ty, jestem w twierdzy od razu. Dobra, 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 dobra. Jest tak, boss tiery, item drop, respawn location. Dobra, boss tiery. Tier jeden, boss rush, all undefeated bosses in tier. A, no dajcie, zróbmy level cztery od razu na start. Boss na tierze czwartym, bez żadnego buildu, bez niczego. Ach, to jest ten! Choć bardziej jak to z poziomem trudności wygląda. Jak ja dawno w Eldena nie grałem. Dobra, on jest do zrobienia. Dobra, a czy ja mogę na przykład wyjść z tego i spróbować innego bossa? Nie, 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 jak ja mam stąd wyjść? Chyba że się nie da, już przegrałem grę, już muszę. <laughs> Ej, ale naprawdę, jak ja mam... Chyba że jest jakiś item do wyjścia. Ja bym chciał wybrać innego bossa. <laughs> Nie ma wyjścia. Muszę go zabić. Damage mam dobry w miarę, więc to jest do zrobienia. Zapomniałem, mówię, ja da bardzo dawno nie grałem w Eldena. Aha, mapą, no przecież teleporty. Dobra, ostatnia próba. Dobra, działa. Okej. Okay. Sprawdźmy, co tu jeszcze za N P C są. I'm dummy target for damage testing. Aha. Big dick damage, okej. Wzmocnij oręż. Aha, czy to jest kowal po prostu? Popioły wojny, popiele, powielenie popiołu wojny. Tu mamy ta I found a bug. To jest chłop od bugów. Tu jest święty Mikołaj. Upgrade material. Basic weapons. Wow! Ej, dobra, to jest tryb, który tak bardzo chciałem zawsze. Kupujecie sobie brońkę, jaką chcecie, upgrade'ujecie ją w jednym miejscu i się bawicie z bossami. Ale sztos. Armory przeróżne, oczywiście nie za darmo. Trzeba je kupić. Spele, Ash of Wary, wszystko tu jest i możecie się bawić, nie trzeba przechodzić tej gry po milion razy, żeby się bawić na jakimś bossie. Odpalacie to i możecie sobie odrodzenie, kosmetyka, no możecie resetować, wszystko w jednym miejscu. Reselect last boss fight, D D L C installed yes, czyli bossy z D L C też są. Dobra, boss tier, weźmy pierwsze, mm, czekaj, boss rush, all undefeated bosses in tier. Enter. Kliknąłem, że wszystkie bossy w tierze, pier w tierze tym początkowym. Chyba będzie jeden po drugim po prostu. Rycerz Godrika. O nie, to jest wasz Nemesis czat. <laughs> Wasz ulubiony, dokładnie. Zobacz to, jaki damage. Uiu. Materiały. Okej, pokonano wroga. No wypierdzielaj. I teraz mam tak. Kamień kowalski, łuk, popiół wojny. Yes, return to round table, jest go next boss.
Yes, and, and, and this is and this is this is one of the problems we have to discuss in.
Go next boss. Człowiek bestia.
Noż ty. Dobra. Generalnie musicie wziąć pod uwagę, że mówię, ja bardzo dawno już nie grałem. Z rok, dwa. Nie no, dwa może nie, ale... No nie, zginę na drugim bossie. Jaki wstyd.
Shame, shame, shame.
Ciśniemy bez przerwy. To jest spoko opcja, bo będę w stanie po prostu mm, sobie określić, jak daleko jestem w stanie te, te bossy progresować na aktualnym ekwipunku, nie? Kiedy będzie trzeba jakiś upgrade zrobić. A to nie są bossy tak jak one w kolejności w grze występowały, mniej więcej? Tak coś mi się podkojarzy. Wiadomo, że to w zależności od tego, jakie podziemia się odwiedzało, ale łatwo. No nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, ale tak mniej więcej plus minus. Wiesz, że nie, nie, nie na zasadzie, że oni ci dadzą za chwilę kogoś tam z jakiegoś, nie wiem, środka gry albo z końca gry, potem z początku gry, tylko mniej więcej są w miarę, w miarę, takie najbliższe, no. O, ten kot. To jest ten, Elden Ring Night Rain w domu. O, już damage coraz mniejszy. No. I co teraz? Co teraz? Co teraz? A, po prostu yy, mam jeszcze kolejną próbę, okej. Uuu. Kurde, chciałbym go ogłuszyć, ale coś się nie da. Nie, ale bardzo, kurde, świetny modzik. Jak ktoś naprawdę chce się skupić głównie na bossach, na nauce bossów, ja bym to widział takie tryby normalnie domyślnie w grze implementowane przez twórców, a nie przez mody. Dobra. Głupia gra, zepsuta. Hitboxy do dupy. To jest cały czas tier jeden? Patches? Aha, faktycznie on był bossem. Tak, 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 zapomniałem. <laughs> Zapomniałem, że on był bossem tutaj. I można było wybrać, czy go chce się dobić, czy nie. No a tu trzeba było otworzyć skrzynkę, no i on będzie... W...
Łata.
Scheming little thief. The gods demand repentance.
Dobra, chodź.
Coin. All of it.
Oj. Wlazł w swoją truciznę. Cały paczes. O kurde, mocny. Dobrze.
Wait, please. I, I surrender.
No i co, jak go nie zabiję, to też wygram walkę? O. Aha, i tu mam zaznaczone, które mi się udały, udało pokonać, a które nie. No dobra, zróbmy jakiś upgrade'ik. Wzmocnij oręż. Czekaj, a jakie to ma w ogóle... A idźmy kupić coś innego. Coś, co ma dobre skalowanie z siłą. Basic weapons. Czym byśmy chcieli pograć? O właśnie, a levele gdzie się... Upgrade materials, armor, basic weapon. O, są nawet bronie z D L C K, perfumy. Ni-, ani razu nie użyłem perfumów w D L C ku, ani razu. Że basic weapon, a gdzie są inne jakieś bronie? To trzeba zdobywać chyba po bossach czy coś? Unlock. Aha, odblokowane bronie. No, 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 no. Żelazny tasak. O, może takim tasakiem. Ty, ona jest za darmo. Aha, już miałem ją w ekwipunku ją. <laughs> Teraz mam dwie. Wzmocnij oręż. No i git. No dobra, mamy jakiś tam upgrade broni, zobaczymy teraz. Aha, i macie przycisk od razu, że po prostu y, wpuszcza was w te niepokonane bossów jeszcze, tych już pokonanych już nie, nie musicie drugi raz. Zajebisty modzik, kurde, bardzo przemyślany. Dobra, żartowałem. Łatwo. Aha. Golemy są strasznie easy generalnie. O. Nie żeby coś, że zaraz zginę, ale są easy. Jestem za dobry na tego moda, na tę grę. Talizman topora. I właśnie, przecież ja muszę build jakiś zrobić, nie? Bo ja tak gram bez niczego. A żadnych talizmanów nic, totalnie. Na pewno Maliketh trudny był. Na pewno był ten. Jak się ten krwisty nazywał? Ten brat tego, czy tam yy, był Margit i Mor Morgott, tak?
Mog, o właśnie, Mog, no Mog, bo tam miał taką mechanikę. Potem dopiero za którymś razem, jak przechodziłem grę, się dowiedziałem, że jakiś jest taki amulet, czy jakiś przedmiot, który blokuje to takie wysysanie jego życia, czy coś, co tam było. Nie, te wszystkie late game'owe bossy, one były dosyć wymagające dla mnie. Chociaż yy, bestia, Elden Beast... Wow, żyje jeszcze. Nie była taka zła. Nie wiem, ten Elden Beast jakiś dziwny był. Oni potem dodali w ogóle możliwość nawet jazdy na koniu przy niej, nie? Bo jak ja grałem, to nie było też tej możliwości. Ty, ten Ash of War nawet fajny damage robi, tylko że... No właśnie, on średnio się nadaje, bo... No właśnie. <laughs> No. Córka gnoja. Dobra, Ez. Ale łatwo. Ja za pierwszym. Musimy chociaż tier jeden skończyć. O kurde, tutaj to Trójca Święta. Nie, to nie to, to nie oni. No mi się też w Eldenie nie podobało, że te takie poboczne bossy, one też były... Yy, one miały trochę vibe Dark Soulsa dwa. Oni po prostu wrzucali, często było tak, że właśnie, wrzucali ci na, na arenę kilka mobów, nie? I serać. Ta, taki, taki poziom trudności stosowali w Dark Soulsie dwa. Dobra, nie, nie zdążę. <laughs> Muszę ich chyba powybijać, zanim się zaczną tutaj rozmnażać. Jakieś amulety czy coś by wypadało, nie? Ładowane ataki, ryki, zwiększa się ataku przy niskiej wadze wyposażenia. O! Przy niskiej wadze wyposażenia, czyli jak zdejmę sobie to wszystko, to jako jaki młyn, nie? Nie, no to jest trzeba. Easy. G G. U was też? Nie. O. Nice! Kurde, długi ten tier jeden. Ciekawe, jakie będą bossy na tier dwa. Ile tych tierów jest? I to fajne w chuj takie, kurde, że uda się cały przejść. No i to jest właśnie też yy, projektowanie bossów w Eldenie, chyba tych opcjonalnych. Pamperki, naje, najebane ich w pierdyliard plus boss, nie? To jest takie tanie. Mhm. Easy. S.
Leż. Nie wiem, jak mam odblokować na przykład nowe miejsca na amulety. Może to potem z jakimś bossem? O, tu niedźwiedź będzie. Nienawidzę tych niedźwiedzi. Kurwa mać. Najgorsze są te w lesie spotykane, kurwa, randomowo. Trudniejsze niż nie jeden boss. Zaraz ci pomogę to odpalić, spokojnie. No, praktycznie bez upgrade'ów cały czas te bossy cisnę, tylko co broń zmieniłem i ulepszyłem ją chyba dwa razy. <laughs> Ten topór jest dojebany jak cepem. Ej, dobra, ale gdzie ja mogę wydać jakiś level? O, jest, butelki. Przede wszystkim. Dobra, idę full H P na razie, bo ja mam damage mam dobry. No, teraz to my się możemy bawić. Kurwa, ile tych bossów z tieru pierwszego mi zostało jeszcze? Jeden, ostatni. Ej, ostatni boss z tieru pierwszego i będzie tier drugi. No, ten gnój, ale teraz go zjadę. Zjem go. Patrz. Dobra, myślałem, że będzie większy damage. Jakim cudem? zero H P! Kiedy fabularne bossy może na tierze piętnastym. Nie, zobaczymy, jakie będą na tierze drugim. Tier pierwszy jest dla leszczy. Dobra, mamy tier drugi. Nowe itemki. Boss tier. All bosses defeated. Tier drugi. Mamy tak. Bloodhound Knight. Dead, o kurwa, Dead Bird. One są takie tragiczne. Tree Sentinel, Earth Tree Avatar, Nocna Kawaleria. Margit. Jest main. Aha, one są oznaczone. Patrz. O kurwa, ile H P ma. Jebaniec. Dobrze. Ja pamiętam, kurde, jak ludzie byli w szoku, nie? To był pierwszy fabularny boss. I jak ludzie byli w szoku, jak zaczęły się te opóźniane ataki pojawiać, nie? Kurwa, to było zajebiste.
Passing skill. Warrior blood run in thy veins.
From Software wie, jak zaskoczyć graczy. Nikt takiego czegoś w ogóle się nie spodziewał totalnie. I wielkie kurwa oczy, co się dzieje. Bossy zawsze były rytmiczne. No ty jebańcu. Dobra, generalnie tak, modzik jest zajebisty. Ja nawet jestem w stanie sobie w niego grać, wiecie? I sobie przejść wszystkie tiery. Przejdę cały mod. Polecam, polecam fest.